Do zebrania. Jest genialnie. <laughs> Brawo! Oj, tam jeden poleciał do bloku, trzeba go będzie jeszcze podnieść.
Bez dopingu naprawdę ciężko, proszę. O S P tylko buczy.
Ale miałeś bardzo dobry pomysł z tymi płetwami, naprawdę.
O, to ładna poszła
Raz, dwa, trzy. Zbieramy i jedziemy. <laughs> Dalej, kolejne trzy zebrane. Mnie najbardziej interesuje pana powrót. Raz. <laughs> Proszę pani, ja w tym urządzeniu się prawie urodziłem. Jest dobrze, jest świetny czas, jest panie Dawidzie. Walczymy, walczymy. No, jest do pracy tak sobie powinien chodzić. Idziesz, powrót, idziesz! Idziesz!
Jaki
Idziesz, idziesz! Uważaj!
Jeden! Dobrze mówi, że dużo ćwiczy.
Dużo, dużo ćwiczy.
Marysia, uciekaj!
On w tych nartach, nartach, matko jedyna. W tych płetwach, jak w tenisówkach, ale spokojnie, bo nam się... I teraz szukamy kolejnych, szukamy kolejnych. To takie trochę zbieranie grzybów, tylko trochę inaczej. Aha. I trzeci słupeczek. O, o, o.
Trafić, trafić nie mógł.
A ty, a ty złośliwa byłaś z tymi, z tymi płetwonurkami, wiesz?
Że to ja?
Jej pomysł, drodzy państwo. Ja chciałem tylko alkowogle. Mamy przygotowany koszyczek. Ja wiem, że ciężko, wiem. Mamy rozłożony koszyczek. Gotowość jest, panie Mateuszu? Trzy, dwa. O, jak fajnie. Nie, no taka jest czasami, no właśnie, to jest ta, ta wersja podróży, która czasami, drodzy panowie, towarzyszy nam, kiedy ubawieni z imprezy wracamy, nie? Jest podobny poziom chodu.
A potem będziemy pokazywać, co się dzieje potem, kiedy się wraca w takim stanie.
Nie ma, już trzy były, wystarczy. Tam więcej nie będzie. Dzieciaki, za... Proszę bardzo. Pan założy sobie urządzenie do chodzenia. Nie jest źle. Panie Grzegorzu, gotowość bojowa?
Jest!
Wszystko rozrzucone właściwie?
Oczywiście.
Uciekamy, dzieciaki, uciekamy! Raz, dwa, trzy. I jedziemy dalej. Kolejny pachołeczek. Do... Bo się tak schowały się.
Schowały się.
A one się, się uciekają.
Biegają dookoła nóg.
No.
Jeszcze kąsają.
Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz.
No i został jeden i tu został drugi.
Wrócił!
O jacie, panie Andrzeju, posypało się.
Sadzić pan nie musi, ja już zasadzę.
Jeszcze jeden z drugiej strony tego słupka jest.
Czekaj, płetwa się jak paznokieć zakręciła.
Tutaj jest. O, się narobi. Tu jest jeszcze jeden.
Tam. Oj, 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 oj.
O, kto był najszybszy? Kto był najszybszy? czterdzieści pięć punktów dla Krzekotówka.
Dziękuję bardzo, sołtys mnie wybawi na
Cztery dla Chociemyśli. Trzy punkty tak, dla Grochowic. Dwa punkty dla Sobczyc. I jeden punkt. Eee, dobry z pani człowiek. Ale próbujemy dalej.
Basia!
O! Jest! Było coś blisko. Poważnie, w czachę. Raz, jeden punkt jest. Ale poszło dokładnie w to miejsce, gdzie pan był. Dwa, dwa punkty. I teraz czaszka i jest dobrze. Spokojnie, niech się pani skupi. Ale pani, koncepcja była dobra. I trzy. Jest! Chwała Bogu. Raz! No widać lata praktyki. Bardzo dobrze. Starego? Swojego? Fajnie ma. <laughs> Dwa. O! Trzy jest! Dwa punkty.
Ząbki!
A? Dwa było. I srugo! Blisko.
Sekotówek?
Proszę bardzo. Wójta gminy. Jak nazywa się przewodnicząca Rady Gminy?
Koczemyśl.
Oczywiście, że tak. Proszę bardzo, punkt jest dla Chociemyśli. Bardzo ciekawy sposób, bo to może być ile jest słupów telegraficznych na terenie, nie wiem.
Ile, ile jest mieszkańców w gminie Kotla?
Ale pan pytał, czy ja nie wiem.
Według danych statystycznych z GUS-u na dzień dwa tysiące dwunasty rok cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt.
Bardzo dobre dane, ale to nie jest to pytanie. Ostatnie pytanie w kategorii prostych za jeden punkt. W jakiej miejscowości, patrzycie? W jakiej miejscowości funkcjonuje drużyna piłkarska?
Kotla była pierwsza.
A może pytanie brzmiało grająca w pierwszej lidze Głogów? No pewnie, że L Z S grająca w rozgrywkach ligowych Zryw Kotla. Oczywiście, że w Kotli. Bardzo dobrze. Jeden punkt dla Kotli. Za dwa punkty. Ile jest O S P na terenie gminy i gdzie? Tak? Tak jest. Trzy, bardzo dobrze. Dwa punkty trafiają na konto. W jakich województwach znajdowały się tereny gminy od czterdziestego piątego roku? To, to było województwo wrocławskie. Później zielonogórskie, legnickie i teraz dolnośląskie. Poszło! I kto teraz pójdzie? Kto? Mocniej, mocniej! Ale idą! Idą! Jest! Jest! Jeden, poszli! Przeciągajmy. Trzy, dwa, jeden, start! Zaje! Jeden, start! Nie! Gospodarze zwyciężają! Osiem punktów dla gospodarzy, sześć punktów dla Głogówka. Powiem, a ty na poważnie podszedłeś. Drodzy Państwo, kochane drużyny, wspaniali zawodnicy, fantastyczne kolejne konkursy. Teraz chciałbym, żebyście Państwo sami sobie wielkie brawa dali, bo naprawdę zabawa z Wami była przednia. Oraz zestawy takich fantastycznych kubków specjalnie przygotowanych. Każdy zawodnik z tych piątek biorących udział otrzymuje taki właśnie kubeczek na pamiątkę. Drodzy Państwo, turnieje wsi na terenie gmin rozgrywane były przy różnych okazjach. Rozgrywane były um, już od lat, przy okazji na przykład dożynek była zawsze taka działalność turniejowa organizowana. Natomiast tym turniejem tutaj w Zabielu rozpoczynamy cyklicznie organizowany corocznie e, takie turnieje w konkretnych kolejnych wsiach wyznaczonych. To nie jest tak, że wygrywający otrzymuje ten przywilej, że organizuje w przyszłym roku, ale e, będziemy sobie w kolejnych miejscowościach latem spotykać się na takim właśnie turnieju wsi. Dlatego ten oficjalnie uznaliśmy za pierwszy.
I bardzo fajnie. A w przyszłym roku zaprosimy Państwa na drugi wtedy.
Marianna Stachurska i przewodnicząca Stowarzyszenia Kraina Lasów i
Kotla! dwa tysiące czternaście. trzydzieści dwa punkty na koncie. Prawdziwi herosi. Głogówko!